Moi drodzy, odcinek, za który zapłaciłem złotem, gdybym miał 20 lat lub mniej, 10 rzeczy, 10 razy 2, 10, które otworzą nam wam oczy na bardzo wiele rzeczy. I moi drodzy, rzeczy, o których nikt wam nie mówi, nie wiem dlaczego. Także moi drodzy, będzie sprzedaż, alkohol, media, polityka, gry komputerowe, będzie po prostu wszystko, czego potrzebujecie. Także dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, no i lecimy. Punktem pierwszym, moi drodzy, jest nic innego jak sprzedaż. Ponieważ możecie myśleć, że sprzedaż jest zarezerwowana tylko dla sprzedawców, co jest największą głupotą świata, ponieważ uważam, że każdy powinien nauczyć się sprzedaży. Ponieważ sprzedaż to jest nie tylko jak sprzedać coś, to jest dosłownie nauka życia. A moi drodzy, najlepsze jest to, że możecie ucząc się zarabiać na tym. W jaki sposób? Moi drodzy, najlepiej zatrudnicie się na infolinii sprzedażowej. Nie dość, że was wyszkolą, nie dość, że was nauczą, to jeszcze wam za to zapłacą. No przecież chyba lepszego deala nie ma. Moi drodzy, 1000 razy lepsza opcja niż pójście na studia. Naprawdę najlepszą rzeczą, którą masz, jeżeli masz, ile się ma, jak się kończy? 19 lat? Jak się kończy szkołę, już się można pracować, kończy się tam szkołę średnią. Jeżeli masz 19 lat, skończyłeś szkołę, zatrudnij się na infolinii sprzedażowej, spędź tam minimum rok. Podziękujesz za rok. Punkt drugi, siłownia. Moi drodzy, idźcie na siłownię, zdobędziecie pewność siebie, będziecie dobrze wyglądać, nauczycie się dyscypliny, co przełoży się dosłownie na każdy aspekt twojego życia, zarówno prywatny, jak i biznesowy. Dlaczego? No ponieważ po pierwsze, jak będziesz dobrze zbudowany, jak będziesz w formie, będziesz się dobrze czuł, będziesz się dobrze czuł na ulicy, będziesz się po prostu bezpieczniej czuł, będziesz pewniejszy siebie.
Hulk always Hulk.
Oprócz tego będziesz się wyróżniał na ulicy, laski będą na ciebie patrzeć, bo 90% innych ludzi to są ulane kluchy tłuściochy. Będziesz dużo lepiej odbierany przez ludzi, z którymi będziesz chciał współpracować. Tu chodzi o tą kwestię biznesową. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś jest otyły, to sprawia po prostu wrażenie leniwego. Jak ktoś jest chuderlak, normalnie skóra i kości, nic więcej, to w tym momencie taka osoba sprawia wrażenie delikatnego, takiego kogoś, kim można pomiatać jak się chce. No bo cóż mi chuderlak zrobi? Natomiast jak będziesz w formie, to od razu sprawiasz wrażenie osoby stabilnej, osoby, której można zaufać, osoby, która jest pewna siebie. Także moi drodzy, szczególnie jest to ważne w biznesie. Nieważne, czy chcecie dostać pracę, no okej, podciągnijmy to pod biznes, czy chcecie założyć własną firmę, własną działalność i współpracować z kimś innym. Jest to detal, który naprawdę ma ogromne znaczenie. Jest jeszcze jeden taki efekt uboczny tego, że będziesz chodził na siłownię. Uwaga, będziesz zdrowszy. Punkt numer 3. Moi drodzy, rówieśnicy. Znajdź osoby w twoim wieku, które są ambitne. Osoby, które chcą się rozwijać, nie tylko mają w głowie oglądanie Fame MMA i gdzieś tam scrollowanie miliona lasek na Instagramie, tylko faktycznie są ambitne, chcą iść do przodu.
Swipe, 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 swipe.
Ponieważ musisz zrozumieć, że twoje otoczenie ma na ciebie ogromny wpływ. Jeśli nie palisz, ale będziesz otaczał się tylko i wyłącznie palaczami, to prędzej czy później w końcu też jest duża szansa na to, że ty też zostaniesz palaczem. Jak zamieszkasz z kumplami, którzy chodzą na siłownię, którzy są w formie, którzy codziennie ćwiczą, zdrowo się odżywiają, to ty automatycznie przez samo to, przez samo przebywanie z takimi osobami będziesz bardziej zmotywowany, żeby też ruszyć 4 litery. A też jestem przekonany, że wtedy, jeżeli będziesz miał takie osoby wokół siebie, to one też będą cię ciągnęły do tego, żebyś z nimi poszedł na przykład na siłownię. Zamiast dla kontrastu siedzieć na kanapie cały dzień i oglądać Netflixa.
Ale właśnie, jeżeli będziesz zadawał się z przegrywami, którzy na wszystko narzekają, którzy nie mają żadnych ambicji, którzy tylko i wyłącznie siedzą, oglądają Netflixa cały dzień, to ty również zostaniesz spasionym, narzekającym na wszystko przegrywem, wiecznie oglądającym Netflixa. Warto mieć to, moi drodzy, w głowie, warto to przemyśleć. I moi drodzy, 3 rady za nami, także dla rozgrzewki kciuk do góry, subskrypcja kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. Gotowe? No to moi drodzy, punkt czwarty, punktem czwartym jest polityka. Trzymajcie się z dala od polityki, trzymajcie się z dala od oglądania wiadomości. Ponieważ jeżeli macie 20 parę lat, czy na przykład nawet 25, to wy w tym momencie macie i tak jeszcze za mało doświadczenia życiowego i jeszcze jesteście tacy fikuśnięci po nastolatkowaniu, żeby móc cokolwiek mądrego w polityce zdziałać. Wiem, bo sam byłem nastolatkiem i też uważałem się za króla świata, no ale życie to życie. Życie naprawdę zaczynamy dopiero rozumieć po 25 roku życia. Także unikaj mediów, unikaj wiadomości, ponieważ jeżeli będzie jakaś pandemia albo wojna, to na pewno będziesz o tym wiedział. Natomiast wiadomości to nic innego jak kłamstwa, jak zwykła propaganda obecnego rządu albo tego, kto zapłaci więcej.
Your money controls me, sugar.
Zwykłe marnowanie czasu. I co więcej, jeżeli masz 20 lat, to jesteś dosłownie nikim. Nikt nie liczy się z twoim zdaniem, a już na pewno nie politycy, którzy rządzą całym krajem, oni nie liczą się z twoim zdaniem. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy chcesz być takim keyboard warriorem, chcesz marnować czas, zdrowie, nerwy na pisanie postów na social media, na dyskutowanie na przeróżne te tematy, na które nie masz ani jednego najmniejszego wpływu, czy wolisz ten czas poświęcić na coś mądrzejszego? Coś mi tu lata w oku. I też nie zrozum mnie źle, nie mówię, żebyś nie chodził na przykład na wybory, bo uważam, że każdy powinien chodzić na wybory, natomiast zanim marnować lata między wyborami a wyborami na politykę, marnować naprawdę swój czas, swoje zdrowie, swoje nerwy, to jest cały czas jedno i to samo, w kółko jedno i to samo. Nieważne, która partia rządzi, wszystko zawsze jest to samo. Zamiast marnować na to czas, zrób sobie research tydzień przed wyborami, zbliżają się wybory, dobra, tydzień przed zaczynasz tam czytać plany wyborcze, czy dyskutować ze znajomymi, z rodziną na ten temat, na kogo warto zagłosować i tak dalej. Wtedy poświęć tydzień, nie marnuj wielu lat. Zanim przejdziemy do punktu piątego, trzeba się napić perlarza, najlepszej wody świata. Jak już się napiliśmy perlarza, nie pijemy kranówki, bo kranówka jest dla biedaków, pamiętajcie. Także punkt 5 to są imprezy, to jest alkohol. I moi drodzy, dam wam dwa scenariusze. Scenariusz numer 1. Idziesz do klubu. Wydałeś 200 zł na 4 rozwodnione szoty. Wydałeś 200 zł na 4 rozwodnione szoty dla laski, którą poznałeś. Jak wrócicie na mieszkanie, no to może i wygrałeś, ale zdecydowana większość nie wróci. Potem jeszcze wydajesz na hajs na Ubera. Czyli w jedną noc wydasz kilkaset złotych. Po co? Scenariusz numer 2. Dzisiaj jest dzień pizzy, trzeba to opić. Dzisiaj jest pierwszy dzień lata, też trzeba to opić. 70 lat temu papież puścił bąka, trzeba to opić. Zawsze jest okazja, żeby to opić. Zawsze jest powód do tego, żeby się napić. Tylko co ty świętujesz? Co tak naprawdę świętujesz? Nic. Popatrz na osoby starsze o 10 lat.
Ci, którzy w latach 20., jak mieli 20, 25, 18 lat i tak dalej, ci, którzy byli królami imprez, którzy poświęcili całe swoje lata 20 na imprezowanie, dziś są nikim. Dosłownie są nikim. Albo już ich z nami nie ma. Znałem gościa, który był dosłownie na każdej imprezie, który co tydzień pił, pił, tutaj, tu w ogóle król imprezy, też w dobrej formie, nie i tak dalej. 18 lat, 20, co on tamten jest nie do ruszenia, przecież młody, zdrowy. W wieku 22 albo 23 lat, już nie pamiętam na co, ale zmarł na trzustkę albo na dwunastnicę. Król imprezy. Każdemu wtedy imponował, bo każdy miał w jego wieku, każdemu imponował, bo pił co tydzień, na każdej imprezie był co tydzień. Po prostu król życia. No i pożył sobie. Zrozum, że jeżeli masz 20 lat, to przed tobą są najlepsze lata twojego życia. To są lata tych od 20, od 18 do 28 lat, tych 10 lat, to są lata, gdzie masz nieskończoną ilość energii. To są lata, kiedy nie masz żadnych zobowiązań, nie masz żadnej hipoteki, nie masz rodziny na utrzymaniu. To są lata, kiedy możesz się uczyć, możesz popełniać błędy, możesz się rozwijać. To jest, moi drodzy, ten okres, ten najcięższy okres, bo tak jak mówię, no jeszcze jesteśmy młodzi, więc jesteśmy głupi. Natomiast to są te lata, jeżeli w nie zainwestujecie, w rozwój siebie przez te lata, to w tym momencie ułożycie się na całe życie do końca. To jest, moi drodzy, naprawdę dosłownie taki wybór. Albo możesz przechlać, przepić i przeimprezować wszystkie lata 20, potem się obudzić mając 30 lat w mega kaca, bo wypijesz pół piwa i już organizm nie jest taki, jak był kiedyś i już po tobie i w tym momencie przegrałeś całe życie, ale przynajmniej za to miałeś te kilka lat mega imprez szalonych, gdzie piłeś rozwodnione piwo i byłeś nikim, ale przynajmniej imprezowałeś. Albo możesz się przyłożyć, możesz ciężko pracować i potem od 30 plus żyć jak milioner. To są dosłownie tylko te dwie opcje. I nie mówię, żeby siedzieć w jaskini przez cały czas, natomiast zamiast imprezować co 3 dni, można na przykład iść na imprezę raz na miesiąc. Punkt 6. Moi drodzy, patusy. Patusy są wszędzie, wszędzie nas otaczają patusy. Odstaw te wszystkie Fame MMA, odstaw te wszystkie debilizmy, Karyny, Kryśki, bo to jest to zwykłe pranie mózgu, zatruwanie go. Ja w ogóle nie śledzę tych rzeczy, natomiast jak czasem ktoś mi podeśle jakiś właśnie nowy kawałek hip-hopowy albo jakieś dramy polskich celebrytów, to ja naprawdę się nie dziwię, że ludzie są tak głupi. Piorą wam mózg.
We're very, very stupid.
Zabierają bezcenny czas. To jest dokładnie to samo, co odpowiednie otoczenie wokół ciebie. Jeżeli cały czas chłoniesz te gówno treści, to po prostu, no, kim ty się stajesz? Po prostu patusem. Nakładają na was bariery, których nawet nie dostrzegacie. Obiecuję wam, gwarantuję wam, że jeżeli odstawicie ten syf na kilka tygodni, to już po kilku tygodniach zobaczycie, będziecie się łapali za głowę, spojrzycie sobie w lustro i zapytacie się sami siebie, czemu ty, człowieku, byłeś taki głupi? Jak ty mogłeś coś takiego oglądać? I od patusów przechodzimy od razu płynnie do punktu 7, bo punkt 7 to są social media. To też się również ze sobą wiąże. Ogranicz social media. Social media są tworzone tylko i wyłącznie w jednym celu. Żebyś spędzał na nich jak najwięcej czasu, ponieważ dla nich są to pieniądze. Im więcej czasu spędzisz na takim Facebooku, tym więcej pieniędzy oni na tobie zarobią. Zarobią na reklamach, zarobią na twoich danych, zarobią na tym, co robisz na Facebooku i tak dalej. Więc jeżeli cały dzień spędzasz na social mediach, scrollując jak ta małpa, takie Jeżeli tak robisz cały dzień, nie robisz nic, co wpłynie jakkolwiek pozytywnie na twoje życie. Po prostu marnujesz czas. Odinstaluj ShitToka, bo jest udowodnione naukowo, że ShitTok, TikTok dosłownie niszczy twój mózg. Przestań żyć życiem innych na Instagramie. Przestań obserwować Karyny, których nigdy w życiu nie spotkasz, do których nawet byś nie zagadał, gdybyś je zobaczył na żywo. Zacznij żyć własnym życiem. Punkt 8, jeden z najważniejszych punktów na tej liście, czyli mentor. I zatrzymajmy się na chwilę na tym punkcie. Zróbcie sobie głęboki oddech, bo jest on naprawdę najważniejszy na tej liście. Ponieważ nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak ważny mentor jest w waszym życiu. Musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o osiągnięcie sukcesu, nie ma żadnego skrótu. Żeby zostać milionerem, nie ma żadnego skrótu, ani jednego. Ale jest jeden. Jest nim właśnie mentor. Pierwszym takim mentorem w naszym życiu jest nasz ojciec. Ja na przykład wychowałem się bez ojca i przez pierwsze 23-4 lata życia nawet nie zdawałem sobie sprawy, ile tracę. Tak samo jak na przykład dla ciebie jest normalnym być wychowywanym przez dwóch rodziców, dla mnie tak samo było normalnym być wychowywanym tylko przez matkę. Po prostu. Natomiast, moi drodzy, rola ojca, rola pierwszego mentora w naszym życiu jest nieoceniona. I mówię o tym, specjalnie o tym mówię, ponieważ jeżeli dorastaliście, mając właśnie ojca, mając jakiś wzór do naśladowania, to nie jesteście sobie w stanie nawet w połowie wyobrazić tego, jak bardzo ważne jest posiadanie mentora. To jest po prostu jedna z tych rzeczy, którą musielibyście przeżyć, żeby ją zrozumieć. Więc zaufajcie mi na słowo, bo gdyby nie mój mentor, Pat Flynn, którego spotkałem, który jest ze Stanów Zjednoczonych, ale dzięki internecie miałem szansę go spotkać, po prostu miałem szansę na niego natrafić. Natomiast gdyby nie Pat, to dzisiaj nie byłbym milionerem, tylko leżałbym gdzieś tam, nie wiem, pod mostem i żarł gruz i tyle. Więc jeszcze raz zaznaczam, że odpowiedni mentor potrafi zmienić całe twoje życie, potrafi mieć wpływ na całe twoje życie. I wiem o tym doskonale, dlatego założyłem ten kanał, ponieważ też chcę ci pomóc. Wiem, jak to było po drugiej stronie, wiem, jak to jest po drugiej stronie. Mam to życiowe doświadczenie, że wiem, jak bardzo ważny jest mentor i dlatego po prostu chcę ci pomóc, dlatego powstał ten kanał. Także jeżeli jeszcze tego nie robisz, no to obowiązkowo zasubskrybuj. Punkt 9. Ależ to jest długi odcinek, aż jeszcze raz łyczek perlarza. Natomiast punkt 9 to są, moi drodzy, gry komputerowe, czyli największa strata czasu, ale nie do końca. Szczególnie multiplayer. Multiplayer jest największym badziewiem świata, który pochłania ogromną ilość waszego czasu, energii i zapewne pieniędzy też. I sam za młodu byłem graczem, natomiast najlepsze, co możecie zrobić, to odpuścić gry całkowicie. Ale moi drodzy, dobra wiadomość, bo całkowicie nie znaczy na zawsze. Sam mam RTX 4080, którego widzicie tam z boku. Kupiłem go tylko i wyłącznie po to, żeby zagrać w Phantom Liberty do Cyberpunka. Mam też PlayStation 5, mam VR 2, jak wyjdzie PS5 Pro, też pewnie kupię. Także to nie jest tak, że musicie się rozstawać z grami na zawsze, bo uważam, że gry są naprawdę świetną rzeczą, bardzo dużo uczą. Jest nawet udowodnione naukowo, że gracze są dużo lepsi w podejmowaniu decyzji, szczególnie pod presją jakiegoś tam czasu, niż osoby, które w gry nie grają. Gracze są inteligentniejsi, więc gry komputerowe to jest masa dobrych rzeczy, jest to też fajna rozrywka, jest tu sporo pozytywów, pod warunkiem, że nie gracie non-stop. Osobiście robię tak, że gram tylko i wyłącznie jak wychodzi jakiś ciekawy tytuł, który mnie interesuje, czyli tak naprawdę odpalam konsolę 3-4 razy w roku. W tamtym roku, w 23 roku grałem w Spidermana 2, i Hogwarts Legacy wyszedł chyba też. I to są chyba jedyne dwie gry, w które grałem przez cały rok. Czasem gram też w Call of Duty multiplayer, ale gram tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ wiem, że mam ogromną samokontrolę. Wiem, kiedy mogę, kiedy nie mogę grać. To jest ta różnica. Nie przychodzę, nie wiem, ze szkoły, nie przychodzę z pracy, nie siadam do kompa i zaczynam grać, bo wiem, co jest w tym danym momencie najważniejsze. I moi drodzy, ostatni punkt, również bardzo ważny punkt, czyli inwestycja w samego siebie. Jest to szczególnie ważne dziś, bo przyszłość należy do AI. Maszyny od lat zastępują ludzi na prostych stanowiskach, w magazynach, na produkcji. Co prawda dzięki temu oczywiście powstają nowe miejsca pracy, ciekawsze, ambitniejsze miejsca pracy, ale kompletnie nie o tym mówię. W tym momencie mamy AI, co jeszcze bardziej przyspieszy likwidację tych takich śmieciowych stanowisk. To znaczy, że dzisiaj, jeżeli jesteś debilem, możesz mieć pracę, która pozwoli ci na to, żeby przeżyć od miesiąca do miesiąca, od wypłaty do wypłaty, stać cię na przykład na komputer do gier, możesz sobie grać, Netflixa oglądać i tak dalej. W tym momencie, jeżeli masz IQ poniżej cebuli, jesteś w stanie żyć na godnym poziomie. Godnym. Natomiast przychodzi AI i o ile nie mam szklanej kuli, tak jeżeli za 10 lat też będziesz bezmózgiem, który ma IQ poniżej cebuli, który nie ma żadnych umiejętności, który nie potrafi nic tylko pierdzieć w stołek, no to w tym momencie obawiam się, że będzie kiepsko, będzie naprawdę ciężko. Zwróćcie uwagę, że już teraz nawet kasjerzy w sklepie. Kiedyś kasjerów w sklepie było milion, w tym momencie mamy kasy samoobsługowe. W tym momencie są nawet sklepy, gdzie nie ma żadnej obsługi. Po prostu wchodzisz, kamera skanuje twoją aplikację, skanuje ciebie, patrzy, które produkty bierzesz z półki i nie potrzebujesz żadnego sprzedawcy. Także naprawdę weźcie sobie do serca ten punkt, bo według mnie w przyszłość będzie podział na ludzi wartościowych i na, powiedzmy to brzydko, podludzi. Podludzie będą oddychali naszym tlenem, będą jedli nasze jedzenie, ale nie będą społeczeństwu dawali nic w zamian. Czyli po prostu będą zwykłymi pasożytami. Po co są nam tacy ludzie? Co się z nimi stanie? Skoro maszyna zabierze im pracę, skoro AI zabierze im pracę, nie mają żadnej wiedzy, żadnej umiejętności, co się z nimi stanie? Kolejny socjal? 500+? No właśnie. Jeszcze raz powtórzę to, co powiedziałem przed chwilą. Dziś możesz być debilem i może cię być stać na Netflixa, kebaba, życie od wypłaty do wypłaty. Ale co będzie jutro?